Cześć, witam Was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie otworzymy mojego nowego hobby horsa. No i cóż, jeśli film Wam się spodobał, możecie dać łapkę w górę i mnie zasubskrybować, żeby być na bieżąco z takimi fajnymi wiadomościami i filmami, więc my już bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Więc tak, konika dorwałam na OLX-ie, więc no. Ceny Wam nie zdradzę, no bo jednak wiadomo. Mam nadzieję, że dobrze to otwieram. Jeszcze. Dobra. Otworzyłam tutaj. I w ogóle paczka jest troszkę zniszczona. Mam nadzieję, że mu się nic nie stało. Tak szczerze. Jeszcze tu. I masakra, nie umiem tego otworzyć. Nie umiem to otworzyć. Masakra jakaś. Czekajcie, otworzę to i wam za chwilę pokażę. Więc tak, udało mi się to otworzyć. Więc otwieramy. I już go widzę, dobra. Okej, za chwilę powiem tak bardzo sporo koni. O matko, to otwieram. Tada! Jest twój konik. Matko, już to widzę, już go widzę. Cudne, widzę tutaj też gratisy i jakąś karteczkę. Dobra. Zrobię sobie to. Stąd śliczną karteczkę z napisem dziękuję. Mega fajnie. I zaczniemy sobie od, widzę, że to jest gratis jakiś kantarek. Zobaczymy sobie delikatnie, powoli. Sobie go natniemy. O matko. <laughs> Ciężko to tutaj otworzyć, ale no. A nie, to jest chyba ogłowie.
Ej, to jest chyba wodzie, czekajcie. Dobra, odpakowałam to i jednak jest to kantarek. Tylko że patrzcie, jaki malutki, jaki słodziutki. Mam nadzieję, że będzie na niego pasować, ale myślę, że to jest pod niego albo nie. I mamy tutaj samego konika, więc tutaj uwaga przy nacinaniu i słodki rysunek konika. Dobra, jak go otworzę, za chwilę się widzimy. Odpakowany i zobaczcie, jak on ślicznie wygląda. Ja jestem w nim po prostu zakochana. Tu ma oczko brązowe. On tutaj ma rybie oczko. No oczywiście nie widać tego na filmie, ale on ma prześliczne, prześliczne rybie oczko. Ma on cieniowanie. Ma tutaj jabłuszka i tutaj takie delikatne. Jest on naprawdę śliczny. Ma on tutaj taką rudą odmiankę. Tutaj ma uszko rude. Naprawdę jest on śliczny. I ma tutaj grzybie, tutaj ma odmianki, no to tutaj ma grzybie też rude. Naprawdę jest on prześliczny. I dostałam jeszcze razem z nim tutaj taką karteczkę. I ja ją sobie przeczytam, wam nie będę pokazywać. Jeśli to oglądasz, to naprawdę bardzo dziękuję Ci za liścik, bo był naprawdę miły i fajny, ale no możesz tego nie zobaczyć, ale no naprawdę jest śliczna i możliwe, że zostanie imię Sandy. Choć jeszcze nie wiem, myślałam o jakimś innym imieniu, ale zobaczymy jeszcze. Jeszcze nie mam dla niej imię, więc zobaczymy odnośnie tego. A teraz sobie przymierzymy jeszcze kantarek. Więc tak. Damy sobie kantarek. Jestem trochę nieprzyzwyczajona, bo zapięcie ma z tej strony. Normalnie mam z tej strony. No ale cóż. Czasem i tak bywa. Wygląda w nim naprawdę ładnie, jakby. No jest bardzo ładnie wygląda. Nie mam nic do tego kantara. Mega mi się podoba. Tutaj ma takie fioletowe, a tu ma czarne. Tu ma niebieskie takie. A tu ma jasno niebieskie, no ale naprawdę jest prześliczna. Naprawdę jest cudna. No i to tyle z dzisiejszego odcinka. Nasza rodzinka powiększa się o jednego konika i teraz, więc pa!